O, ten spy jest dosyć ranny. Oj, wątpię. To chyba Dead Ranger. Wątpię, żebym go zabił. O, tu scout zawołał spy. Pewnie trochę to wzmocni ostrożność drużyny. A może i nie. Dobra, tu jest amunicja, więc podładuję się trochę. Podładuję energię zegarka i znowu można ruszać. Wow, kryty heavy'ego to jest naprawdę niewesoło. Dobra, tu ładnie można zgarnąć tych dwóch snajperów. Kolejne dominacje. O nie, czemu ten pyro akurat tam zaczął palić? Ale udało się. Dobra, świetnie. Tu już nasza drużyna. Wow, wiedziałem, że te sticky wybuchną. Tylko kiedy? O nie. No i po mnie. Co on tu robił swoją drogą? Przecież nasza drużyna chyba kontroluje tamtą strefę, a może się mylę? A już chyba miałem trochę fragów na koncie, ale cóż. Może innym razem pobiję rekord. <laughs> No nie, strącił mnie z dachu. Tu, żeby nikt nie wyszedł, o nie, to heavy. O ja cię, noż. Niepotrzebnie, niepotrzebnie tak zrobiłem.
To wszystko przez to, że ten snajper mnie zrzucił z balkonu. Mój plan się posypał, no i cóż. Zwykle to nie jest problem, jeżeli się tam idzie, bo drużyna atakująca powinna mieć teleport i... O, scout tam już się zajmie snajperami. No zobaczmy. Wyjdą tu czy nie? <laughs> No nie. Jak mogłem nie trafić? <laughs> Co się tu dzieje? Ile on ma pingu? Teraz zginę przez moją głupotę, ale może nie. Jakiś soldier się chwali. 6 dominacji, no całkiem nieźle. No i co snajperze? Wow, to jest jakaś masakra normalnie ta runda. Nie, na tego spya to ja się nie porywam. On ma jakiś chyba duży ping i przez to coś dziwnego się dzieje, gdy on jest w pobliżu. Więc podaruję sobie go. No, a już miałem go. O, tu poczekam, aż mnie rozwali ten snajper. Oj. No genialnie, soldierze, szukaj spya zamiast pchać wózek. Macie jeszcze 2 minuty 40 sekund. Ja tu sobie spokojnie pójdę.
Wow, wow. Chyba myślał, że mnie zabił. Ostrożnie, bo pewnie tu się jeszcze kręci. No, przydałoby się jakieś leczenie, panie medyk. Dziękuję.
Mission ends in 60 seconds.
<laughs> Okej, no. To już gry nie przypomina ze strony Blue. Po prostu idą i giną. Pewnie po rundzie będzie jakiś mass rage, czyli po prostu wyjdzie połowa graczy, ale może nie.
Ends in 30 seconds.
Ewidentnie mamy zgraną drużynę, dzięki której mogę sobie tu pozwolić na dosyć swobodną grę właśnie z saharyjskim zestawem.
Mission ends in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Victory.
Okej, 84 punkty. Glader is so annoying. No to myślę, że uznam to za komplement. No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Saharyjski szpieg, całkiem przyjemny zestaw. Myślę, że w przyszłości nie będzie przez jakiś czas odcinków, bo jestem dosyć zajęty maturą, ale później mam nadzieję, że będzie ich dużo więcej. No to tyle. Dzięki, na razie.